Znajdujemy się na ekspozycji firmy DIFOU, Protraktory Szkolenia. Jest ze mną przedstawiciel firmy, pan Andrzej Abratowski. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Czym się zajmujecie?
Produkujemy protraktory. Są to takie przyrządy specjalistyczne do pracy z mapami i nawigacji lądowej, a dodatkowo jeszcze produkujemy parę innych przyrządów branżowych oraz organizujemy szkolenia, głównie właśnie w temacie terenoznawstwa, nawigacji, ale także inne survivalowo-militarne.
Do kogo głównie dedykujecie swoją ofertę?
Powiedzmy, że nasza oferta odpowiada na zapotrzebowanie rynku, na taki produkt, który był niedostępny i można powiedzieć, że odpowiadamy na zapotrzebowanie takich trzech głównych grup użytkowników. Pierwsze to jest wojsko i organizacje proobronne, na przykład Strzelec, z którym na przykład z kilkoma organizacjami strzeleckimi współpracujemy, czy inne organizacje proobronne, ale też jest to oferta szeroko dla ludzi, którzy chcą z mapami topograficznymi, mapami wojskowymi pracować.
Czy macie jakiś sztandarowy produkt?
No tak, to jest protraktor, a właściwie protraktory, bo y, mamy ich już w sprzedaży pięć wersji. Protraktor to jest y, taki jakby y, specjalistyczny kątomierz. To jest zestawienie y, kilku podziałek kątowych, tam w stopniach, y, w milsach tysięcznych, zależy od zapotrzebowania i od wersji. Dodatkowo jeszcze są takie trójkąty w różnych skalach, jeden do dwudziestu pięciu tysięcy, jeden do pięćdziesięciu. Myślimy, że takie zestawienie to jest dobra, jest to potrzebny przyrząd dla pracy z mapą na, pod, na poziomie takim podstawowym i zaawansowanym, na przykład dla żołnierzy, którzy wykorzystują mapy wojskowe.
A w jakich sytuacjach możemy wykorzystać takie protraktory?
Praca z mapami analogowymi wydaje nam się, że powinna być podstawą szkolenia wszelkiego i wojskowego, i survivalowego, ale także indywidualnych ludzi. Z uwagi na to, że współczesne nastawienie na elektronikę, świetnie zresztą działającą i spełniającą swoje zadanie, może się nagle skończyć w kilku wypadkach. Na przykład wyłączenie prądu, gdzie kończą nam się zapasy zgromadzonej energii w bateriach i w akumulatorach. Na przykład mieliśmy takie, świetnym przykładem jest teraz sytuacja na Ukrainie. Następnie Nawigacja G P S w czasie rzeczywistym, rozwój tego rozpoczął się po dwa tysiące drugim roku, kiedy Amerykanie odkodowali jeden z sygnałów nadawanych przez satelity nawigacyjne. I to pozwoliło na nawigowanie w trybie rzeczywistym, czyli od razu wiemy, gdzie jesteśmy, albo bardzo szybko wiemy i możemy to zmieniać. Jeżeli by przyszło do jakiegoś kolapsu, katastrofy, ja nie powiem wojny, bo mamy nadzieję, że do tego nie dojdzie, to wtedy umiejętność posługiwania się analogowymi, wydrukowanymi mapami, których nikt nam nie zabierze, bo mamy, jest bardzo ważne. I ten przyrząd Protractor służy do kilku rzeczy. Do określania lub wyzna-, lub, yy, wyznaczania sobie, yy, pozycji na mapie, w której jesteśmy, określania współrzędnych, żeby na przykład to komuś podać, oraz do pomiarów kątów. To są głównie azymuty, kontrazymuty czy namiary wszelkiego rodzaju. Yy, bardzo to przyspiesza i ułatwia pracę z mapą w tym momencie, kiedy planujemy trasy, kiedy odczytujemy, gdzie jesteśmy, lokalizujemy się konkretnie na mapie. Mam nadzieję, że tego nie dojdzie, abyśmy musieli to powszechnie stosować. Natomiast wojsko cały czas się szkoli. E, wygodnie jest mieć nawigację ze sobą, ale bardzo potrzebne by było, żeby każdy albo ci, co powinni, e, działać w takich warunkach, potrafili obsługiwać, posługiwać się mapą analogową, czyli typową, topograficzną czy wojskową.
Jakieś perspektywy, plany na przyszłość?
E, w tej chwili w Polsce współpracujemy już, y, z osiemnastoma, y, podmiotami branżowymi. Zrobiliśmy dosyć dużo, bo około dwadzieścia pięć spersonaliz-, spersonalizowanych projektów. Natomiast chcielibyśmy wyjść z ofertą poza granice Polski. Mamy już pierwszego klienta w Hiszpanii. Mamy nadzieję, że to się będzie szybko rozwijało w tym kierunku.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję.
A rozmawiał ze mną pan Andrzej Abratowski, przedstawiciel firmy DIFOU Protraktory Szkolenia.